A teraz zapraszamy dzieci na wasz ulubiony teleturniej Literka albo Wpadka. Zwycięzca bierze forsę, przegrany bierze kąpiel. A oto gospodarz wieczoru, pan Davy Literkoman!
Cześć, dzieciaki! Macie ochotę na grę?
Tak, mamy!
Świetnie! Zobaczmy, kim są dziś nasi zawodnicy.
No właśnie, Davy. Pierwsza para zawodników to Kudłaty Rogers i szczeniak zwany Scooby-Doo.
My?
Ja? Zgadza się, ty! To znaczy wy!
Będziemy w telewizji, Scooby!
Tak! Ich przeciwnicy to rodzeństwo Bobby i Betsy, para kujonów.
Skoro mamy takich przeciwników, łatwo zgadnąć, kto wygra.
Wszyscy znamy zasady. Łowisz literę, zgadujesz hasło i zdobywasz punkt.
Tak!
Odsłaniamy wasze pierwsze hasło.
O, kuchnia! Ono jest tak długie jak tasiemiec.
O tak!
Grę rozpoczyna drużyna kujonów.
To hasełko to łatwizna.
Nie potrzebujemy żadnych liter. To jest antydestrukcyjny materializm.
Świetna odpowiedź!
Czy to antyrekreacyjny demoralizm?
Nie będzie lekko, Scooby.
Oj nie!
A oto wynik. Kujony 25 321, Kudłaty i Scooby-Doo 0!
Teraz wszystko zależy od ciebie, to już ostatnia runda.
Nie ma sprawy! Wybacz, Davy!
Mogę uprzejmie prosić o zwrot moich spodni?
No jasne, Davy. O, co się dzieje?
Cyk, koleś, cyk!
Ratunku, duch!
Patrz, Bobby, lewitująca istota nadprzyrodzona.
O tak, naturalnie.
A, to jest mój teren, nie? I ja tu jestem szefem, jasne?
Nie będę się spierał!
Popieram przedmówcę!
Dafne, uciekajmy stąd!
Tak, musimy wiać!
Och, dorośnijcie, przecież nie ma żadnych duchów.
Bla! Cyk, koleś, cyk! Bla, bla!
Rety!
Dafne, no rusz się!
Nie!
O to chodzi!
Dobry pomysł, Scooby!
Bla! Spływać i nie gadać, jasne?
Zamknijcie bramę!
Może nareszcie się od nas odczepi.